Dzień dobry, dzień dobry. Jeśli mnie widzisz, to patrzysz właśnie na zwyciężczynię. Jeśli mnie słyszysz, to słuchasz właśnie zwyciężczyni. Wczoraj po ponad pięciu latach wygrałam sprawę frankową. I przychodzę dziś do Ciebie, żeby się z Tobą podzielić wszystkimi elementami składowymi, które złożyły się na tą wygraną. Ja jestem Sylwia Winiarska-Żylik, jestem księgową od dwudziestu sześciu lat. Od piętnastu lat mam własny biznes. Uczę szefowe, jak rozwijać biznes, jak zatrudniać ludzi zdalnie, jak budować zespół w oparciu o komunikację, zrozumienia własnych wszystkich potrzeb i tego, żeby nam było najlepiej, żebyśmy wyszły z ustawień lojalności rodowych, a stanęły w swojej mocy i tak kreowały biznes, by on rzeczywiście przedstawiał to, taki stan, jaki my pragniemy urzeczywistnić z miejsca naszej mocy. Tak jak w tej sprawie. I ta sprawa moja frankowa to jest takie przejście od stanu beznadziei do stanu sprawczości. I chcę Ci powiedzieć, że a, cały problem z tym kredytem zaczął się, kiedy kupiliśmy dom i nie mogliśmy sprzedać mieszkania, ponieważ wartość kredytu przekraczała znacznie wartość tamtego mieszkania. Jednocześnie można powiedzieć, że już wcześniej był problem przy zakupie domu, bo jako przedsiębiorczyni na macierzyńskim z kredytem we frankach nikt nie chciał ze mną <laughs> rozmawiać o sfinansowaniu zakupu domu. Ale to przeszłam. Kiedy później latami nie mogłam sprzedać domu, mieszkania, którego nie użytkowałam i męczyłam się z różnymi najemcami, to poszłam któregoś dnia do banku, położyłam kluczyki na biurku i powiedziałam przemiłej pani, jak się później okazało, że ja mam tego dosyć. I jak chcą, to niech oni sobie to mieszkanie sprzedadzą. Byłam w takim momencie, możesz mi wierzyć lub nie, ale po co miałabym ci kłamać? Byłam w takim momencie, że miałam serdecznie dosyć tego doświadczenia. No, wynajmowałam mieszkanie policjantowi, z którym miałam duże kłopoty, uszkodzili mi to mieszkanie, które było takim moim, wiesz, pudełeczkiem porozwodowym i naprawdę nie miałam na to zasobów.
Wtedy ta pani kierownik powiedziała mi, że u nich człowiek z działu kredytów hipotecznych założył sprawę bankowi o franki. I tak się zaczęła ta moja ścieżka szukania wiedzy odnośnie tego, jak sobie poradzić z tą sytuacją, więc poszłam za tą informacją i za pierwszy krok mój to był taki, że się spotkałam z pozwem zbiorowym. Jeszcze te kilka lat temu ten pozew zbiorowy był czymś takim bardzo mm, obecnym w rzeczywistości. Jednocześnie ja nie podpisałam tej umowy, ponieważ zapisy tej umowy totalnie nie pozwalały mi czuć się bezpiecznie podpisując ją. Co się okazało sukcesem dla mnie, ponieważ jak wszedł wyrok T S U E, to kredyty, te sprawy kredytowe, które były w pozwach zbiorowych, nie zostały objęte tym wyrokiem T S U E, więc plus dla mnie za tą uważność wtedy. Jako drugi krok szukałam prawnika, który by mnie reprezentował i znalazłam gdzieś tutaj po rodzinie chłopaka, który się zdecydował zająć moją sprawą. Jednocześnie totalnie nie miał on w sobie takiej odwagi, mocy i przekonania, żeby zrobić to skutecznie. Próbował korespondować z bankiem, żeby załatwiać ugodę, na co bank oczywiście, wiesz, miał to w nosie, że tak powiem kolokwialnie. Byłam w takiej sytuacji, że wpisałam po prostu w Google prawnik od franków i znalazłam człowieka, znalazłam adwokata Czabańskiego, który się okazało, że wcześniej e, pracował też w unijnych instytucjach i miał z tym kontakt. I spotkałam się z nim jednocześnie, co jest bardzo ważne w tej sytuacji. Chcę, żebyś to wiedziała, chcę, żeby to wybrzmiało. Ja poszłam na to spotkanie, nie mając na tamtą chwilę tych szesnastu tysięcy, które były potrzebne, żeby w ogóle rozpocząć współpracę z tym prawnikiem. I to był mój największy opór przed rozpoczęciem w ogóle tej procedury. Czyli po co ja mam się spotykać z prawnikiem, skoro nie mam szesnastu tysięcy, które są niezbędne, żeby on w ogóle zajął się sprawą. Jednak wtedy dobra dusza mi powiedziała, idź, później zobaczysz, co będzie. <laughs> Więc poszłam na to spotkanie Ta konsultacja, wiesz, kosztowała kilkaset złotych. Jednocześnie poszłam też, bo to było przy Starym Mieście w Warszawie, poszłam też do mojego ulubionego kościoła Świętej Anny, zapalić tam świeczkę, tam można takie intencyjne świece zapalać, w intencji tego, żeby to zadziałało w ogóle dla społeczeństwa, nie tylko dla mnie, ale dla tych wszystkich osób oszukanych przez bank. Później opowiem, dlaczego miałam poczucie bycia oszukaną. I z taką energią, z taką intencją poszłam do, na spotkanie z prawnikiem i próbowałam negocjować, tak ci powiem. Byłam totalnie w takim poczuciu, że ten człowiek jest przekonany, że można osiągnąć sukces w tej sprawie i że on ma taką moc, by po to sięgnąć. I chciałam a, takiego, jakiej, wiesz, jak, jak to nazwać, chciałam takich negocjacji, żeby móc podjąć y, tą sprawę, jednocześnie nie musieć płacić z góry, ponieważ miałam taką blokadę mentalną, w jaki sposób pozyskać te szesnaście tysięcy, bo jak ja wróciłam do pracy y, po macierzyńskim, to nie było to dla mnie takie proste, żeby wyjąć szesnaście tysięcy. I e, sugerowałam, że możemy się umówić tak, że na przykład wszystko, co ten prawnik odzyska z tej sprawy, <laughs> on sobie weźmie, bo jedyne, co ja na tamten moment chciałam, to chciałam pozbyć się tego ciężaru. Miałam takie poczucie, że stałam się niewolnikiem systemu, że nie mogę się uwolnić od tego mieszkania, muszę się męczyć z najemcami, jednocześnie po wieki będę spłacać ten kredyt, który cały czas rósł. I ten prawnik się na to nie zgodził. Ja się śmiałam, taki miałam, a, powiedziałam mu, że może wziąć wszystko, niech mi tylko zostawi parę groszy, żebym sobie kupiła czerwone szpilki zwycięstwa. <laughs> Nie zgodził się na to. E, taki spoiler. Więc powiem ci, że wracałam z tego spotkania mocno naładowana taką nadzieją i wiarą, że ta sprawa jest do wygrania, że to jest do zrobienia. I jedyne, co potrzebowałam, to otworzyć się na to, żeby przyjąć, <laughs> żeby przyszły do mnie takie pieniądze. To się wydarzyło, bo zgłosiła się do mnie firma, która potrzebowała wynająć mieszkanie dla studentów i zapłaciła mi z góry. Także powiem Ci, że to była rewelacyjna manifestacja. Ja mogłam podjąć współpracę z tym prawnikiem i zaczęła się moja historia, zaczęło się moje odpamiętywanie wszystkich tematów rodowych związanych z utratami nieruchomości, ale też z pozbawianiem innych miejsca, dachu nad głową. I to był dla mnie trudny moment i miałam taki a, Kiedy ta sprawa ruszyła, wiadomo, to na początku się totalnie nic nie dzieje, tam wszedł COVID, poblokował to wszystko. Byłam na pierwszej rozprawie, a nawet mnie nie przesłuchano. Byli ludzie z banku przesłuchiwani, którzy opowiadali rzeczy totalnie niezwiązane z moją sprawą. E, teoretycznie, nawet praktycznie, po prostu mówiąc nieprawdę. To, co ja pamiętam z tamtego dnia, czułam się mocna, poszłam w czerwonym garniturze do tego sądu. Jeszcze wtedy ta sprawa była stacjonarna. Tylko ja i sędzia byliśmy bez maseczek, więc pamiętam, że te nasze spotka- spojrzenia, które się spotkały. I pamiętam, że na koniec powiedziałam, mówię, dlaczego sąd mnie nie przesłuchuje? Siedzę tu godzinę, czekam już tyle miesięcy i dlaczego nie jestem przesłuchana? No bo czasu nie starczyło, tak? Sprawa była na tyle stresowa, że pani z banku, która już była wtedy przesłuchiwana, w ogóle tak, była w takim stresie, że powiedziała wprost, że była skazana wcześniej <laughs> na mówienie nieprawdy. Dopiero jak sędzia ją zapytał, czy na pewno, to się otrząsnęła i powiedziała, że nie, jednak nie. Więc super. I tyle, wiesz, miałam takie poczucie totalnej farsy, totalnego przeciągania w czasie, gdzie cały czas byłam zobowiązana spłacać ten kredyt i czekać, bo wtedy było tak, że dokumenty, które złożyliśmy do sprawy, trzeba było włożyć do kartonu ze względu na COVID. One tam miały miesiąc chyba czekać, żeby mógł w ogóle sędzia się z nimi zapoznać. No i ta sprawa w ogóle gdzieś przepadła, wiesz, i była później rozprawa online, gdzie ja byłam przesłuchana, ale dalej nic się nie działo. W końcu e, zapadł wyrok i kiedy się okazało, że ja wygrałam w pierwszej instancji, to zanim ten wyrok się uprawomocnił, Bank Millennium oczywiście złożył apelację i jednocześnie pozwał mnie do jakiegoś sądu w Radomiu o zwrot kredytu i o zwrot wynagrodzenia, które chciał za ten czas. Już wtedy dopiero, wiesz, tak raczkowały te informacje, że to wynagrodzenie nie jest należne za, za to zakończenie tej umowy, ponieważ bank wprowadził mnie w błąd, nie poinformował mnie o tych zapisach. U mnie to było tak, bo nie powiedziałam ci na wstępie, ale u mnie to było odnośnie tych zapisów abuzywnych. To była taka ciekawa sprawa, że ja komunikowałam się z agentem, z pośrednikiem od kredytów, nie bezpośrednio z bankiem. A nawet miałam Tak w pamięci, wiesz, że on musiał zrobić milion kredytów miesięcznie, czy tam dwa miliony później, żeby on wyrobił normę i to było istotne, tak? A bank próbował w ogóle podważyć zasadność mojego pozwu. Napisał, że przecież jestem księgową, to powinnam wiedzieć, <laughs> co podpisuję. Na szczęście w Polsce jest tak, że to, że ktoś zrobił nielegalne zapisy w umowie, to nie znaczy, że podpisanie jej uczyni ją legalną. I ja od początku nie zgadzałam się na, na to, żebyśmy my w jakikolwiek sposób poszli na ugodę. Nie zgadzałam się na wszelkie zmiany tej umowy. Jedyne, co chciałam, to jej unieważnienie. Miałam tutaj taką totalną jasność, że to jest mój cel, to jest unieważnienie tej umowy. A to, co było dla mnie najtrudniejsze w tym wszystkim, żeby, wiesz, wystać w tym, żeby się nie poddać w trakcie, nie załamać w ogóle tymi ruchami banku, jak chociażby ten pozew, wiesz, na Wigilię, to było dla mnie to, że ja jestem tam w prawdzie. Czyli ja od początku mówiłam prawdę, jak było, jak byłam informowana o tym kredycie i co mi było mówione. I że zaufałam specjaliście, który był pośrednikiem dla banku odnośnie tych kredytów i nie miałam powodów, żeby mu w jakikolwiek sposób nie ufać, żeby podważać jego znajomość rzeczy i to, w jaki sposób on wyliczał dla mnie, co będzie najlepsze. I to, z czym miałam największą trudność, tutaj ten kawałek mój rodowy się włączył, kiedy dostałam pozew od banku, wiesz, z jednej strony się cieszysz, masz wygraną sprawę, czekasz na uprawomocnienie, nagle bach, bank ciebie pozywa. Musisz zapłacić od razu prawnikowi za to, żeby też się zajął tą sprawą. E, więc wiesz, taka energia momentalnie mnie to zwaliło, mocno mnie to zwaliło energetycznie. I wtedy zaczęłam sprawdzać, jakie mamy rodowo ustawienia odnośnie nieruchomości. I to było dosyć takim nieprzyjemnym kawałkiem, ponieważ też potrzebowałam rozmówić się z rodzicami, którzy mieszkają w takiej kamienicy w Warszawie, przedwojennej kamienicy. I tam była nieciekawa historia związana z tymi mieszkaniami. Co ciekawe, jak ja ruszyłam ten temat, to zgłosił się do mnie chłopak, który jako właśnie młody chłopak mieszkał obok mnie, a którego ta cała sytuacja pozbawienia dachu nad głową dotyczyła. I to było fajne, że on tak po prostu na zasadzie energii ze mną zarezonował i się do mnie odezwał i mogliśmy sobie to opowiedzieć, jak on pamięta, jak ja to pamiętałam.
Więc to mi dało duże uwolnienie. No największe uwolnienie dało mi to nazwanie tego rodzicom wprost przez telefon, że ja nie wezmę na siebie odpowiedzialności za to, jakie oni podjęli wtedy działania i że to, że ja mam ryzyko utraty mojego mieszkania w związku z działaniami z mojego rodu, a tak samo tymi głębszymi z czasów wojny, kiedy były przejęcia pożydowskie. To są takie historie, które w naszych rodzinach po prostu się wydarzały, gdzie albo po naszej stronie było przejęcie ziemi po uciekających Żydach, albo nam odebrano. Także dużo takich jest kawałków i one energetycznie wpływają na to, jak może być nam ciężko w posiadaniu nieruchomości. Więc dla mnie największą wtedy taką rzeczą do przerobienia było zabranie całej mocy swojej, którą dawałam do tej sprawy do banku. Znowu usta- ustanie w tej wierze, że dlaczego ja poszłam po tą sprawę, że ja tu byłam w prawdzie i ja idę po tą prawdę nie tylko dla siebie, ale też dla społeczności. Że to jest mega istotne, żebyśmy mieli odwagę mówić, że tak duża instytucja działa na szkodę ludzkości. I to było dla mnie priorytetem, żeby to nazywać. I miałam lęk. Wiesz, były takie momenty, że ja naprawdę czułam się tak dojechana, że to wciąż i wciąż i wciąż się ciągnie. A w listopadzie minęło pięć lat od założenia sprawy. I zobacz, kiedy ja jeszcze ustawiłam to sobie rodowo, przyszła do mnie informacja, mam takiego posłannika tutaj od góry, <laughs> który dzwoni do mnie raz na rok, raz na pół roku, przekazując mi jakąś cenną informację. To jest niesamowite w ogóle, jak działa to połączenie karmiczne. I ja dzięki tej informacji też mogę jakieś ruchy robić, które mnie wzmacniają. I dla mnie było mega istotne, że poprosiłam bank, poprosiłam Boże prawnika, żeby wystąpił do sądu o zatrzymanie spłacania przeze mnie kredytu, że skoro ja już spłaciłam tą główną kwotę kredytu, którego wzięłam, a prawo było takie, że można było spróbować. Oczywiście tam nie było tak, że wszyscy dostawali taką zgodę, ale jak nie spróbujemy, to nie będziemy wiedzieli. Wiesz, jak to jest, bez ryzyka nie ma sukcesu. I dostałam zgodę na to, żeby zatrzymać już spłatę tego kredytu. Jednocześnie dalej w tym sądzie apelacyjnym nic się nie działo, więc dostaliśmy hmm, chyba dopiero we wrześniu informację, że został wyznaczony skład sędziowski Apelacja, zobacz, została złożona w grudniu i dalej nic się nie działo. A na wiosnę kolejnego roku poszło pismo z prośbą o to, żeby sąd wyznaczył termin rozprawy. Dalej się nic nie działo. I miałam takie, kuźwa, wiesz, co tu jest jeszcze do zrobienia, czego ja jeszcze nie widzę, co ja mogę tu uwolnić. I ostatnia rzecz, która była dla mnie istotna, a właśnie przy okazji tej wiosennej sprawy, że poprosiliśmy o wyznaczenie rozprawy i dalej się nic nie działo, to była nasza rocznica zakupu tego mieszkania i do, dokładnie w ten dzień, czy w przeddzień naszej rocznicy, pierwszego marca, moje dzieci, moja Dominika, a najstarsza, sprowadziła się z powrotem do tego mieszkania. Ja wypowiedziałam umowę najemcom i <laughs> mimo, że mieszkanie, wiesz, było totalnie zapuszczone przez ten czas, przez te lata, kiedy oni tam mieszkali, to już teraz, wiesz, prawie jedenaście lat, odkąd się wyprowadziliśmy stamtąd, to czułam się przeszczęśliwa, z takim poczuciem, że odzyskałam całą moc tej sprawy, że mieszkanie wróciło do mnie i wiesz, ja tego nie planowałam, ale wróciła akurat w czasie tej rocznicy, gdzie my się tam po rozwodzie wprowadziłyśmy pierwszego marca i ja, będąc w tym mieszkaniu i sprzątając je, poczułam, jak ono dalej mnie karmi, że ono dalej ma tą energetykę, z którą ja je wybrałam, jak ono do mnie przyszło, kiedy potrzebowałam się wyprowadzić po rozwodzie. I to było dla mnie ważne, że porozmawiałam z dziećmi właśnie wcześniej, czy one chcą się tam przenieść. I chwilę potem bank dał nam to zwolnienie właśnie z, znaczy mi, tak, z opłacania kredytu. Wiesz, sprawa wyglądała tak, że a, ten najem wtedy jeszcze przed boomem, to ja dostawałam za to trzy tysiące z kawałkiem chyba, a całość utrzymania tego mieszkania kosztowało mnie pięć tysięcy, więc dlatego mnie to bolało, a że ja muszę cały czas do tego energetycznie dokładać, więc dzięki temu ruchowi zebrania stamtąd całej mocy i niemocy, tak jak powiedziałam na początku, z przejściem od tej beznadziei, która często gdzieś tam wracała i mnie tak smagała, do tej sprawczości, to wszystko zaczęło się zmieniać na korzyść mojego lepszego samopoczucia i tego, że to mieszkanie nam służy, służy firmie i to jest bardzo dobre. I A ja poprosiłam drugi raz prawnika, żeby tym razem wezwał sąd do wyznaczenia terminu rozprawy, bo stwierdziłam, że ja mam już tego dosyć. A, bo tam były takie głosy, że sądy są teraz tak bardzo zawalone i stwierdziłam, że sorry, ale mnie to już nie interesuje, bo ja też jestem zawalona tym, że pięć lat się bujam z tą sprawą w przestrzeni i a, prawnicy złożyli pismo i została sprawa wyznaczona na szesnastego stycznia. I o czym zapomniałam wczoraj, a, ponieważ się źle czułam. <laughs> A, i dostałam wiadomość, że sąd odrzucił tą apelację. Jednocześnie mój wyrok w pierwszej instancji jest prawomocny. Zatem alleluja! Teraz tylko do Radomia z tą informacją a, i do rozliczenia się z bankiem. I chcę ci powiedzieć, że dużo rzeczy tutaj było nielogicznych, czyli wiesz, szukanie prawnika, mimo że nie miałam pieniędzy na tą spłatę, e, konieczność, wiesz, utrzymywania tego mieszkania, mimo że go nie potrzebowałam, bo w nim nie mieszkałam. E, to, że podjęłam decyzję, że jednak potrzebuję się wyprowadzić do domu, no bo e, urodziła się maleńka te dziesięć lat temu, wiesz, dużo było takich rzeczy. Jednocześnie ja czułam cały czas, że to mieszkanie w ogóle, chcę, żebyś to wiedziała, czy wiedział, że to mieszkanie przyszło do mnie od góry, bo ja kiedy się miałam wyprowadzić od byłego męża, to szukałam, czy mam coś wynająć, czy coś kupić. Czułam, że raczej kupić, żeby to było takie, jak ja chcę. I to po prostu zadzwoniły do mnie dziewczyny i powiedziały, że pojawiło się takie mieszkanie, jeszcze nie jest wystawione. I kiedy ono się pojawiło, to ja od razu poczułam, że to jest moje i mimo, że to było puste i była lamperia i tylko dzięki Bogu były szafki w kuchni, <laughs> że w ogóle z czymś tam mogłyśmy zacząć, bo wyprowadziliśmy się po rozwodzie bez niczego, no to to było to miejsce, które nas bardzo mocno trzymało, karmiło i cały czas tak jest. Więc pilnowanie tego, zapisanie sobie, ja miałam taką specjalną szkatułkę, gdzie ja sobie zapisałam, że ja w tej sprawie jestem w prawdzie, że ja nie mam nigdzie poczucia winy, że ja coś zrobiłam nie tak, bo na przykład wiedziałam, że podpisuję jakąś lewiznę, że ja mogłam iść i patrzeć w oczy zarówno prawnikom, jak i sędziemu, jak i temu panu z banku, któremu powiedziałam, że opowiada takie historie o tym, jak się bierze kredyty, że jak jeszcze kiedyś będę chciała, to na pewno do niego pojadę, bo to wygląda jak rzeczywistość równoległa.
Ta jakość obsługi, którą on wnosił. I, i byłam z tym okej. To, co mnie dojeżdżało, wiesz, to, że Millennium co miesiąc nadal pobiera opłaty, które sobie samo wymyśliło, e, które nie zabezpieczają mnie, tylko bank, że wręcz sugerowało, że e, ta opłata od niskiego wkładu, e, to wiesz, dostałam pismo, gdzie było napisane, że ja ją wnosiłam, bo ja chciałam. I dużo było takich bzdur, gdzie oni próbowali, wiesz, się ślizgać tak na granicy tego prawa i ja totalnie nie miałam na to zgody. I, i płacąc raty, zawsze dawałam taką intencję, żeby tu prawda wygrała i żeby ci ponosili odpowiedzialność, którzy wnieśli tam taką intencję, która miała tak potraktować ludzi. I oglądałam nawet też później ten film, co się działo właśnie w kredytach frankowych w dwa tysiące ósmym roku. Bardzo mnie to poruszyło, ale chcę ci dzisiaj powiedzieć, że wymagało to ode mnie dużo takiego pilnowania swojej energii i przestrzeni, bardzo dużo zaangażowania. A, bardzo dużo. Nie, nie chcę, wiesz, używać wulgaryzmów, ale to było dużo. I wygrałam na tej zasadzie, że prawda i mam nadzieję prawo wygrały. I chciałam to wszystko wnieść, żebyś ty też stała, czy stał w swojej prawdzie i z odwagą a, musimy iść po swoje, niezależnie jak duży jest ten gracz po drugiej stronie. To jest nasz priorytet i, i tak musi być. Nie możemy siedzieć cicho, dlatego że jest tam taka duża instytucja, która sobie z nas czerpie. I życzę ci też, żeby w takich sytuacjach, żebyś miała takie poczucie, że znajdujesz tą osobę, która jest przekonana do tego, co ty chcesz, tak jak ten prawnik, którego ja wypatrzyłam, i naprawdę niech ci wszystko sprzyja, niech ci ten wszechświat sprzyja, jak ty zdecydujesz. I wiadomo, że ta praca z rodem jest potrzebna, bo to był taki kawałek, który próbował mi rozpieprzyć ten sukces i ja totalnie musiałam to oddać. I moim rodzicom, i mojemu rodowi, że nie biorę na siebie odpowiedzialności za to, co oni robili innym ludziom. I nie mam zgody na to, żeby moja rodzina i moje dzieci traciły na takich działaniach, które były w przeszłości. Nie mam zgody na żadną lojalność. O tym też możesz, to możesz sobie przepracować z moją masterclass, o tym, jak czerpać moc z rodu, oddając tą lojalność, bo to jest bardzo mocne i jeśli to ma kosztować nas, wiesz, setki tysięcy złotych, to naprawdę warto to oddać i iść w tym, co jest nasze i w tym, co my wybieramy. Więc do tego Ciebie zapraszam. A będzie mi też niezmiernie miło, jeśli zdecydujesz się podzielić ze mną swoją a, historią, jak Ty poszłaś, czy poszedłeś po swoje z tą mocą dla, dla całej tutaj ludzkości. Niech się dzieje, niech to się zasiewa.